Witam Was serdecznie z tej strony RadzioBajk. No a w dzisiejszym filmie chyba zacznę sezon trenażerowy, <laughs> piwniczny. Pogoda już paskudna się robi. Wykupiłem abonament, subskrypcję na Zwifta. No i co? Pora tego sprzęta uruchomić. Zobaczyć, czy działa. Dzisiaj delikatny rozruch. Pokażemy, jak to wszystko działa. Także pomału wpinam rower. No i za chwilę będziemy próbować coś pojechać. Rowerek podpięty. Taka ciekawostka. Opona, zwykła opona Kenda 700 na 23C. Koszt około 40 zł. W zeszłym sezonie spisała się bardzo dobrze. Zobaczymy, ile jeszcze wytrzyma. Mam nadzieję, że długo. Tak jak mówię, koszt około 40 zł. Później uruchamiamy program. No i próbujemy coś przejechać. Komputer włączony. Torebki podsiodłowej nie ściągam. Niczym nie przeszkadza, także niech sobie będzie. Program uruchomiony. Jak widać. To teraz czas na założenie buciorów. No i luźny trening jak na razie. Musimy zobaczyć, czy wszystko działa. No i słuchajcie, jestem gotowy do jazdy. Także zaraz siadam na rower. Sprawdzamy, czy wszystko gra, czy przerzutki działają, czy nie trzeba jakiejś regulacji. No to zasuwamy. Sprawdzimy sobie przerzutki, czy wszystko jest w porządku.
Jest wszystko w porządku. Nic się nie dzieje. Nie trzeba żadnej regulacji przeprowadzać. Także jest super. No to co? Zasuwamy. Pierwszy trening w tym roku na trenażerze. <clears throat> Znaczy w tym roku nie, bo już wcześniej było, ale cały okres wiosenno-letni w plenerze. A teraz dzisiaj brzydka pogoda, więc nie ma na co się oglądać. Zasuwamy w piwnicy. Pierwszy trening jakiś luźny. Sprawdzamy sprzęt, czy jest wszystko ok. Także musi być zacnie. Zawsze jest alternatywa, gdyby deszcz padał, wsiąść na koło w piwnicy, podpiąć się pod trenażer i zapieprzać, robić robotę. Słuchajcie, pierwsze 10 km za mną. A dzisiaj planuję przejechać tak około 40 km. Na razie jest cudownie. Pierwszy pot zaczyna ciec. Całe szczęście chustka na głowie, nie leci w oczy. Chciałem powiedzieć, waty około dzisiaj 220 watów, obroty 95 do 100 na minutę, tętno 160. Także jest fajnie. Jedziemy dalej. Słuchajcie, jeszcze za co lubię Zwifta? Za to, że ogromna społeczność, jest kim pojeździć, ustawki, człowiek się nie nudzi.
Naprawdę idzie fajnie poćwiczyć. Różnorodność tras, treningów i wiele jeszcze innych rzeczy, których na pewno jeszcze wszystkich nie próbowałem. Plany treningowe i tym podobne. Jedziemy. Jest ok. Już pierwsze poty ciece. Jedziemy dalej. Nóżki pracują. Jest ok. Skoro zacząłem już sezon na trenażer, to trzeba mieć jakieś plany. Plan mam taki, że minimum raz w tygodniu będę robił dłuższe dystanse, tak około 100 do 200 km. W tym roku zacząłem jeździć troszeczkę dalej, więc trening zimowy z taką ilością przebytych kilometrów na pewno jakoś wpłynie na moją jazdę na wiosnę. Także będę mógł wyruszyć gdzieś dalej i nie zaczynać po prostu od początku, Treningu. Tylko mieć to już za sobą i od razu, jak się ciepło zrobi, ruszać gdzieś fajnie, coś zobaczyć, pooglądać. Także taki plan jest. No a oczywiście pomiędzy tymi dłuższymi dystansami jakieś treningi oczywiście też będą. Także nie będziemy siedzieć, nie będziemy leżeć, nie będziemy się nudzić. O, dobre, nie? Leci. Pot. Idzie się zmęczyć. I o to chodzi. Jedziemy. A 40 km zaliczone lajtowo. Nie spieszyłem się nigdzie. Także trening jest, sprzęt sprawny jest. Tylko jeździć. Słuchajcie, 40 km zaliczone. Leje się ze mnie jak cholera. Ale jest fantastycznie. Także jeśli ktoś nie ma trenażera, polecam sobie zakupić. Wiem, że to nie jest tani sprzęt, ale pomału, pomału można uskładać, kupić sobie. Nie musi to być nie wiadomo jaki trenażer za 7 czy tam za ileś tysięcy. Ten mój kosztował około 2000, kilka lat w użytkowaniu nic się nie dzieje. Bkool Smart Pro. Jestem mega zadowolony. Tak jak dzisiaj znowu po długiej przerwie odpalony, przetestowany, wszystko działa tak jak należy. Także uważam, że sezon trenażerowy, jak ja to mówię, otwarty. O, jeszcze jest, będzie na pewno fajna jesień. Jeszcze będzie można wyskoczyć w plener i coś, jakąś trasę fajną zaliczyć. Nie przekreślam tego w żadnym wypadku. Ale tak jak dzisiaj leje, także można trenować. No to byłoby na tyle. Także mam nadzieję, że plany moje na trenażer w tym roku i na przyszły rok do wiosny będę realizował. Długie dystanse raz w tygodniu po 100-200 km. W międzyczasie, pomiędzy tymi dystansami zrobimy jakieś krótkie treningi, rozjazdy i tym podobne. Także plan jest.
I do dzieła. Pozdrawiam Was serdecznie. RadzioBajk. Trzymajcie się, cześć.